Cześć, z tej strony Jarek Włodek ze sklepu internetowego Juchcik kropka p l. W dzisiejszym filmie opowiem Wam trochę o nitach tradycyjnych. Nity tradycyjne, czyli nity zabijane, wykonane w całości z miedzi, w tej wersji, bądź czasami też są mosiężne, służą do stałego łączenia skóry. Składają się z dwóch elementów, czyli nitu oraz podkładki. Sposób ich montażu jest stosunkowo prosty. Zaraz to do, do tego przejdziemy. Nity te, tak jak powiedziałem, służą do stałego montażu. Tutaj już naprawdę trudno będzie rozmontować ten nit. Nie jest to niewykonalne, ale, ale zabierze nam to sporo czasu. Tak więc możemy wykorzystywać te nity wszędzie tam, gdzie chcemy mieć naprawdę solidne łączenie. W, w tym momencie w ofercie mamy nity w dwóch rodzajach, z szerszą podkładką i z węższą. Tę z węższą to dwunastki, tę z szerszą to dziewiątki. Występują, każdy z tych modeli występuje w dwóch wariantach wysokości stopki dwanaście oraz osiemnaście milimetrów. W jaki sposób je montujemy? Zaczniemy może sobie od, od węższego, czyli od tej dwunastki. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz. Do ich montażu będziemy wykorzystywać odpowiednie zabijaki. Zabijaki te dedykowane są do odpowiedniego modelu. Rzecz, rzecz rozbija się o szerokość stopki. Dobrze, weźmiemy sobie teraz nit dwunastkę, zabijak do nitu dwunastki. Dodatkowo będziemy potrzebować młotek, drugi młotek, którym będziemy mogli rozbijać nity, o czym zaraz powiem, oraz odpowiedni przecinak. Oczywiście potrzebujemy również skóry, którą będziemy łączyć. Dobieramy otwór tak, aby on w miarę ściśle był wypełniony przez, przez naszą stopkę. Zakładamy.
I teraz kładziemy sobie nasz nit na twardej, najlepiej metalowej podstawie. Nie stosujemy tutaj podstawy kamiennej, chociaż jest twarda i wydawałoby się, że jest wszystko ok. Natomiast, e, natomiast podstawa kamienna pęknie, jeżeli e, będziemy w to uderzać. Skąd to wiem? Zrobiłem tak i moja podstawa pękła. Więc wy już nie musicie, już sami nie musicie tego robić. E, to już jest przetestowane. Nasz wybijaczek e, posiada jeden otwór oraz jedno zagłębienie. W tym momencie będziemy korzystać z tego otworu. Nakładamy na nasz, nasz tutaj, naszą stopkę i dobijamy. Teraz korzystamy ze zwykłego młotka po to, żeby nie rozbić sobie naszego, naszego zabijaka. Chodzi o to, żeby nabić podkładkę. Ta podkładka ma odrobinę mniejszy średnicę otworu niż jest średnica naszego, naszej stopki, więc trzeba ją nabić. Do tego służy właśnie ten otwór. I jak widzicie, już nabita jest ta podkładka zamocowana stosunkowo ściśle, ona nie będzie nam wypadała, ale nadal trzeba ten nit, trzeba ten nit zabić. Kiedy mamy już to zrobione, bierzemy sobie nasz, wybi- nasze cążki i ścinamy. No tutaj czasami musimy się trochę bardziej pomęczyć. I kiedy mamy nasz już ścięte, mamy dwie opcje. Pierwsza, korzystamy z naszego wybijaka, właściwie rozbijaka tutaj, czyli z tego zagłębienia i możemy sobie to teraz dobić. I jest to jedna z opcji. Ja natomiast lubię mimo wszystko do, rozbić sobie ten, ten nit e, zwykłym młotkiem, czyli dobijamy tutaj. Nie walimy mocno, chodzi o to, żeby rozklepać tą końcówkę.
Kiedy nasza końcówka jest już rozklepana, możemy jeszcze dodatkowo ją sobie tutaj, przepraszam, właśnie, wymiana młotka. W ten sposób rozklepany nit praktycznie nie ma, nie ma szansy na to, żeby on tutaj puścił. To już jest, to już jest zrobione, że powiem, na amen. Natomiast jeżeli okazałoby się, że musicie ściągnąć tego nita, to najłatwiej będzie po prostu zeszlifować e, tą końcówkę i wtedy to, wtedy to się powinno rozejść, tak? To jest to możliwe. Nit dwunastka i w ten sam sposób zabijemy sobie, e, zabijemy sobie dziewiątkę. Czyli nabijamy, dajemy podkładkę, weźmiemy sobie teraz zabijak ten do, do dziewiątek. I dobrze. Mamy teraz już to zabite, więc musimy ściąć. I uwaga, no oczywiście staramy się ścinać e, możliwie blisko przy naszego, e, naszej podkładki, po to, żebyśmy nie musieli rozbijać e, jakoś bardzo mocno e, tego, tej, tej stopki. Nic nie stoi też na przeszkodzie, żebyście e, po prostu ścinali to nawet jakąś piłką czy czymś. To, to w jakiś sposób pozba- pozbędziecie się tego, nie ma większego znaczenia. Ważne, żeby to jednak zrobić. Ok, mamy tak. Zaczniemy sobie od rozbijania.
I możemy sobie tutaj też poprawić. Nasz nit jest też już zabity. Jak widzicie, nie jest to nic trudnego. Potrzeba tutaj po prostu trochę więcej siły. Mimo wszystko trzeba ściąć tą, tą stopkę, no i trochę pomłotkować, żeby ten nit był zabity. Natomiast fajnie te nity wyglądają, są bardzo mocne i wydaje mi się, że warto mieć świadomość, że takie, takie nity są po to, żeby kiedyś czasem móc z nich skorzystać. Teraz już wiecie, jak to zrobić. Dzięki za to, że obejrzeliście ten film. Trzymajcie się mocno. Cześć.